Co ty tu robisz?
Gorn mnie przysłał. Mam pomówić z Diegiem.
Hm, każdy może tak powiedzieć.
Gorn kazał ci przekazać, że jak mnie nie wpuścisz, to cię w pysk strzeli.
W porządku. To mi brzmi na Gorna. Możesz przejść. Tylko mi tam Gieroja nie zgrywaj.
Opowiedz mi coś o Gornie.
O naszym kapitanie? Nowy i nietutejszy. Ale jak z piąchy walnie, to jakby młotem kowalskim przygrzmocił.
Czemu macie obcego za kapitana?
Ha, kpisz sobie? To jest ten legendarny najemnik Gorn, bohater Goty. Słyszałem, że niegdyś się przyjaźnił z przeklętym królem, ale obecnie mają ze sobą na pieńku. A teraz walczy dla nas, za złoto Stuark.
O, jesteś wreszcie. Miałem nadzieję, że się zjawisz.
Ciesz się, że spotkałem Gorna. W przeciwnym razie nie dowiedziałbym się, że tkwisz w lochu. A tak przy okazji, będzie chciał cię wyciągnąć.
Wiem, swoim toporem, ale to tylko pogrążyłoby całe miasto w chaosie.
Chcesz zostać w lochu?
<laughs> Nie. Dlatego właśnie miałem nadzieję, że przyjdziesz.
Co mam zrobić?
Cóż, oskarżono mnie o zabicie Mermunda, prawej ręki barona Renwicka. Ktoś musi dowieść, że to nie ja, albo że Mermund ciągle żyje. Gorn się nie nadaje. Jest zbyt nieokrzesany. Tobie zaś, tobie mogłoby się udać.
Nie ma innego sposobu na wydostanie cię z lochu?
<laughs> Oprócz sposobu Gorna? Mnie brak pomysłów, ale jeśli ty jakiś masz, czemu nie?
W porządku. Poszukam zatem tego Mermunda. Gdzie powinienem zacząć?
Spróbuj pogadać z Winstonem. Był w pobliżu, gdy rozmawiałem z Mermundem.
Kim jest Winston?
To członek Straży Miejskiej.
W gruncie rzeczy miły człowiek, lecz coś mi się zdaje, że wspomaga buntowników.
Gdzie go znajdę?
Zwykle patroluje zachodnie obrzeża miasta. Tam szukaj.
Tak też zrobię.
Zaczekaj. Mam dla ciebie coś jeszcze.
Co?
Swoisty wytrych. Drzwi nim nie otworzysz, ale zamki od skrzyni, kufrów, owszem. Weź, może się przydać.
Czemu oskarżają cię o zabicie Mermunda?
Mermund szukał mnie w gospodzie nad klifem. Dowiedział się, że prowadzę interesy z paroma miejscowymi i chciał, żebym zapłacił podatek. Odmówiłem, więc się pokłóciliśmy. Potem Mermund zaginął bez śladu. Renwick słyszał o naszej sprzeczce i teraz sądzi, że zabiłem Mermunda, ale... Tu cię zaskoczę, ja tego nie zrobiłem.
A czemu nie chciałeś zapłacić podatku?
To, co robię na Arcanii, podtrzymuje ludzi na duchu. To taki mój wkład w walkę z najeźdźcą. Renwick czerpie z tego korzyści. Czemu miałbym mu płacić podatki? W końcu jestem wolnym człowiekiem. No, chwilowo nie do końca wolnym.
Czego chcesz?
Ty jesteś Winston, zgadza się?
To ja.
Co możesz mi powiedzieć o buntownikach?
No, chłopaki uważają Hertana za prawdziwego barona Stewark, a Renwicka za zwykłego... Mniejsza z tym, depczemy im już po piętach, choć całkiem są chytrzy.
To buntownicy mają sympatyków wśród ludu?
Naturalnie, że tak. To znaczy, oni też trafią za kraty, rzecz jasna.
A co ze strażnikami? Myślisz, że część z nich wolałaby Hertana jako barona?
Co? Ja... Wykluczone. Strażnicy są lojalni, jak możesz w ogóle tak przypuszczać?
Dość tego! Gadaj, gdzie ukryliście Mermunda, a nie wydam cię baronowi Renwickowi.
Co? Skąd wiesz, że mamy Mermunda?
Teraz już wiem. Mów!
Zaczekaj. Naprawdę chcesz doprowadzić Stewark do upadku?
Całowanie przeklętego króla w żyć nie ocali Stewark.
Zgadza się. Gdy Hertan zostanie baronem, to już on mu w te żyć dokopie.
Co? Ja słyszałem coś innego.
Wszystko łgarstwa! To Renwick, to on chce się poddać Rhobarowi. Jego siostra Leuven może tego dowieść.
Renwick? Twierdzisz, że baron jest w zmowie z Rhobarem?
Dokładnie tak. Leuven się w tym zorientowała.
Uwierzę, gdy to zobaczę na własne oczy.
Posłuchaj. Leuven musiała uciekać. Ukrywa się gdzieś w mieście. Nie mam pojęcia gdzie. Gdy ją znajdziesz, przekonasz się, że walczymy po właściwej stronie.
Dość już tego! Nie ciekawią mnie twoje bajeczki. Gadaj, gdzie jest Mermund, albo źle skończysz.
Czyli trzymasz z Renwickiem. W takim razie nie mam wyboru.
Broń się!
Broń się! Psie! Dość! Już dość! Mamy Mermunda! Trzymamy go w jaskini na północnym wschodzie baronii Stewark. Istnieje zapomniana droga, która łączy jaskinię z gospodarstwem Oktara.
To czemu od razu mi tego nie powiedziałeś? Oszczędziłbyś sobie lania.
Mamy. Mamy hasło. Podaj je strażnikowi przy bramie, a wpuści cię do kryjówki.
No dalej, jak brzmi hasło?
W imieniu Renwicka rzućcie broń!
Takie macie hasło?
Hertan nie stracił poczucia humoru.
Strasznie hałasujesz.
Rozwalam jakieś stare meble. To na myrtańskie jeże.
Że co?
Myrtańskie jeże. Nasi chłopcy robią z nich umocnienia. I już widzę, jak tamci na nie szarżują. <laughs>
Witam! Słuchaj no, mam poważny problem.
Jakiż to?
Ludzie są spragnieni, a mnie się miód kończy. Roter już od dawna mi zrzędzi, bo mu powiedziałem, że wkrótce już nic nie będzie.
Tylko mi nie mów, że mam ci go przynieść od Murdry.
Nie, nie, zwykły miód mi się kończy. Zdobądź mi kilka plastrów, a pokażę ci, jak się przyrządza trunek.
Ile tego miodu potrzebujesz?
Jakbyś mógł pół tuzina uli splądrować, byłoby dobrze. Tyle chyba wystarczy.
Zdobędę dla ciebie miód. Gdzie mam szukać?
W gospodarstwie Oktara na wschód od miasta. Tam żyją dzikie pszczoły, powinien więc być miód. Gniazda czasem ciężko dostrzec, więc uważnie się rozglądaj.
O nie!
Im się chyba tam podoba.
Cześć. Witam w przejściu gry Arcania Gothic cztery, odcinku ósmym. Idziemy wzdłuż drogi, ścieżką. Zmierzamy w kierunku Oktara, zaznaczony wykrzyknikiem.
Witaj w moim gospodarstwie. Widzę, że jesteś cały i zdrów.
A nie powinienem być?
Polne bestie plądrują mi pola. Moje tchórzliwe parobki z budynku nosa nie wyściubią. Nie pomógłbyś mi?
Polne bestie to dla mnie fraszka.
Dziękuję, nieznajomy. Bardzo dziękuję.
Zaraz, co ty tu robisz?
Słyszałem, że ktoś tu przeprowadza zakazane eksperymenty.
Słucham? Że co? Kto tak powiedział?
Żartuję. Przysyła mnie mistrz Worgan. Jak tam eksperyment?
Nie do końca zgodnie z planem. Miałem potraktować rośliny pewnym środkiem i nakarmić nimi chrząszcze. Chcieliśmy potem zbadać ich wątroby, ale zjawiły się polne bestie.
I?
Pożarły i rośliny, i chrząszcze, a teraz szaleją na polach na południe stąd. Mistrz Worgan dostanie białej gorączki.
Czyli to koniec eksperymentu.
Cóż, może mistrz Worgan dałby radę wykorzystać wątroby polnych bestii. W końcu zjadły ten środek.
No to miłej zabawy. Ja idę zdać raport mistrzowi Worganowi.
Stój! Zaczekaj, nie odchodź!
Co znowu?
Ty masz broń! Spójrz na mnie! Co ja mam niby zrobić?
Ech, szlag by... Zabiję tę bestię dla ciebie. Ile wątrób potrzebujesz?
Wszystkie?
Po co ja zadaję tyle pytań? Gdzie są te polne bestie?
Zeszły po ścianie skalnej.
Po ścianie skalnej.
Taka ścieżka prowadzi do stodoły. Tam właśnie poszły.
Co to w ogóle ma być za eksperyment?
Mistrz Worgan chce stworzyć nieszkodliwą dla ludzi truciznę na polne bestie. Mistrz Oktar jest żywo zainteresowany wynikami. Oczywiście zaczęliśmy od chrząszczy. One nie są tak groźne.
Czyli eksperyment poszedł lepiej niż się spodziewaliście.
Kpisz sobie? Te dranie wszystko zepsuły.
Czy ten środek nie miał aby być na polne bestie? Teraz możecie od razu zbadać jego wpływ na te ścierwa.
Hmm, tak na to nie patrzyłem. Masz rację.
Do zabicia mamy pięć polnych bestii. Nie powiem, że by były jakimiś łatwymi potworami, ale można sobie spokojnie z nimi dać radę. Jeśli nie możemy sobie jednak tej rady dać, uciekamy na bezpieczną odległość lub zwabiamy jednego potwora w osobne miejsce, żeby spokojnie dać sobie z nim radę i wrócić do pozostałych, żeby je zabić. Oczywiście możemy robić przy tym mnóstwo uników odpowiednio przystosowanych dla naszego poziomu trudności oraz poziomu z punktów nauki. Dziękuję, zapraszam do następnego odcinka.